Ja przez cały plan filmowy, jako i Tosia, i jako córka czuję tą bliskość z naturą. I myślę, że to jest wyjątkowe, że jest ta bliskość z naturą, ale jednocześnie w filmie jest pokazana ta walka, ta styczność, to, że ta natura nie zawsze nam sprzyja. I walka z, ze swoimi demonami. No bo córka przechodzi pewną przemianę. Poznajemy ją jako taką dziewczynkę ciekawą świata, taką, która jest ciekawska wszystkiego, takie dziecko. A no przechodzi przemianę, poznajemy jej demony, no i trochę się zmienia. Przyznaję, że stresowałam się przed samym planem, że coś mi nie wyjdzie, że niewystarczająco dobrze coś zrobię, ale już po pierwszej scenie nagranej, to była chyba scena przy kręgu, manifest, już mi to tak wszystko zeszło, już wiedziałam, że będzie dobrze, że ja sobie poradzę i byłam w stu procentach pewna, że, no, że mi to wszystko się uda. To była też jedna z najtrudniejszych rzeczy, czyli żeby na samej scenie już nie myśleć i przed sceną, żeby nie myśleć, że a jak ja mam zrobić tą emocję, a jak to, żeby po prostu wyłączyć myślenie i być i czuć. To jest najważniejsze, żeby być i czuć i to jest, myślę, że taki klucz.